Ludzie boją się i nie otwierają biznesu. Ludzie boją się i nie potrafią podejść do kobiety, w której się podkochują, a to może być jedyna szansa, żeby tą osobą daną być. Ludzie boją się, żeby rzucić ohydną pracę, której nienawidzą i tego nie robią. Jeden człowiek otwiera biznes i dla niego to jest normalne jak oddychanie, a inny widzi tylko przeszkody i mówi: Boże, a co jak nie wyjdzie? A co jak to? Nieraz jest tak, że może się nam wydawać, że jesteśmy czymś już zmęczeni, że już mamy czegoś dość, bo chcielibyśmy czegoś nowego. To jest często ucieczka od tak naprawdę zderzenia się ze strefą komfortu. Pokonywanie strefy komfortu jest tak, że ona jest jak mięsień. Im więcej razy ją pokonujemy, tym łatwiej jest ją potem pokonywać. Jak wy rozwijacie się wśród osób, czy rozwijali was ludzie, którzy ciągle wam mówili uważaj, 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 wszystkiego się bój, nie otwieraj biznesu, znajdź sobie zwykłą pracę, będziesz szczęśliwy, super, to ja się nie dziwię, że macie z tym problem i na bank masę osób z was boi się podejmować takie wyzwania grube. Pracujecie w jakichś bezwartościowych pracach, proponuję wam odrzucić to i idźcie za głosem serca, zacznijcie podróżować, zacznijcie się realizować w jakichś innych rzeczach. Nie pamiętam sytuacji, w których nie opłacało się przekroczyć tej granicy strachu. No nie pamiętam. Czyli za każdym razem, kiedy wchodziłem do rzeki, przełamywałem się i mimo wszystko tego, że się troszeczkę bałem, zawsze wychodziło to fenomenalnie. Jeżeli my chcemy osiągać jakieś wybitne rzeczy, to to nie będzie tak, że nie wiem, za pierwszym razem sobie napiszesz książkę, otworzysz pierwszy biznes, obojętnie co, i od razu ci wyjdzie. No musiałbyś być idiotą skończonym, żeby w to wierzyć, że będziesz coś robił na początku, to przyjdzie cięższy okres. Bądźcie odważni, nie bójcie się podejmować ważnych decyzji, niezależnie na jakim gruncie. Generalnie idźcie za marzeniami, realizujcie się, bo po pokonaniu strefy komfortu czeka Was naprawdę fenomenalne życie, niezależnie od dziedziny życia, w jakiej działacie. Ja dzisiaj też się boję, ale kiedyś się bałem i powstrzymywało mnie to przed działaniem, a dzisiaj się boję i wiem, że jak się boję, to będzie fajnie. <laughs> Łatwo jest wybrać przyjemność, ale bardzo trudno jest pokonywać strefę komfortu. Zacznijcie od rzeczy prostych. Przełamywanie strefy komfortu. Przełamujcie się stale w sprawach prostych. Później wam będzie znacznie prościej przełamywać się w sprawach trudnych, jak, nie wiem, napisanie książki, zbudowanie firmy. I teraz zawsze jak robicie coś ambitnego, moim zdaniem dajcie sobie szansę, bo gdybym ja odpuścił z książkami, ja sobie tego teraz nie wyobrażam, żebym nie był pisarzem, nie był autorem.
Bądźcie odważni, ambitne cele, zrozumcie, że sukces jest kwestią wyboru, kwestią nauki. Odwagi, moi drodzy. Nie bójcie się marzyć. Jak ja osiągnąłem sukces, ja zrealizowałem tyle marzeń. Każdy jest w stanie, każdy. Do zobaczenia.